Jezus mój skarb, mój pokój, poza Tobą nie ma życia. Z Tobą nie lękam się, Tyś mój raj i moja siła. Jezus, mój skarb, mój pokój, Tyś mój raj i moja siła. Szczęść Boże, moi drodzy. Poranek uczy prostoty. Wszystko jest na swoim miejscu, jeśli w centrum jest Jezus. Poza Nim niepokój i rozproszenie. Z Nim pokój, odwaga i światło dla kroków. Wejdźmy w ten dzień jak w świątynię, niosąc w sercu skarb nad skarbami. Niech ta modlitwa ustawia kompas serca, odrywa od tego, co nie syci, a przywraca smak dobra, daje odwagę wobec przeciwności i wewnętrzną pewność, że w Jezusie wszystko ma sens. Kochani, módlmy się. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, skarbie duszy, dziękuję Ci za ten dzień. Zabierz ze mnie to, co puste i napełnij tym, co prawdziwe. Poza Tobą jestem zagubiony. Z Tobą wszystko jest możliwe. Strzeż moich myśli, słów i czynów. Gdy pojawi się lęk, przypomnij mi, że idziesz ze mną. Niech Twoja obecność stanie się moją radością, Twoje słowo moją drogą, a Twoje serce moim domem. Amen.
Moi drodzy, rano świat składa obietnice, lekkie jak para nad kubkiem herbaty. Wybieram jedną, Ciebie. Panie, reszta traci blask. W Twojej obecności sprawy układają się prościej. Kroki milkną, serce pamięta, że skarb nosi się w glinianych naczyniach i że to wystarczy. Poza Jezusem wszystko się rozsypuje. Z Jezusem wszystko wraca na swoje miejsce. Bracie, siostro, niech Jezus, skarb nad skarbami, rozpromieni nad Tobą swoje oblicze. Niech wypełni Cię pokojem silniejszym niż strach i niech prowadzi Twoje serce od rana aż po noc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z tym błogosławieństwem idź w codzienność. Każde zdanie niech stanie się modlitwą, a każdy krok odpowiedzią miłości. Jezus zostaje ze mną dziś, w świetle poranka i w pracy rąk. Jesteś bliżej niż oddech, dobro nad dobrami, mój dom. Jezus zostaje ze mną dziś, w świetle poranka. Jezus zostaje ze mną dziś, w świetle poranka i w pracy rąk. Z Jezusem w sercu wchodzę w ten dzień, odważnie i w pokoju. Z Jezusem w sercu wchodzę w ten dzień. Jeśli ten poranny czas modlitwy Cię umocnił, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, za co dziś dziękujesz Jezusowi. Niech powstanie łańcuch wdzięczności. Najpiękniejszy raj zaczyna się tam, gdzie zaczyna się obecność Jezusa.
Moi drodzy, poza Jezusem pustka, z Jezusem raj serca. Do usłyszenia, moi drodzy.
Jezu, bądź przy mnie, gdy mrok mnie otula. Cień pada na serce, a cisza tak długa. W mojej samotności szukam Twoich dłoni. Twoja miłość niech trwa, niech trwa na wieki. Twoja miłość niech świeci jak blask daleki. Twoja miłość, Jezu, niech mnie unosi. Zgubiłam się w drodze, a świat tak zimny. W Twoim spojrzeniu jest pokój niewinny. Dotknij mojego życia, wypełnij je sobą. Twoja miłość niech trwa, niech trwa na wieki. Twoja miłość niech świeci jak blask daleki. Twoja miłość, Jezu, niech mnie unosi. Jezu, słyszysz mój szept, słyszysz wołanie, każde moje pragnienie, każde czekanie. Tylko w Tobie jest światło, co mnie prowadzi. Twoja miłość niech trwa, niech trwa na wieki. Twoja miłość niech świeci jak blask daleki. Twoja miłość, Jezu, niech mnie unosi.